Hej, w tym filmie pokażę, jak zdobyć Robuxa za darmo w Robloxie. A są różne sposoby. Najpierw są gry z darowiznami. Oznacza to na przykład tę grę tutaj. Po prostu wyszukujesz głodującego artystę albo hungerdego artystę, a potem na przykład możesz wystawić swoją sztukę w tej grze. A potem ludzie mogą kupować. A jeśli ktoś to zrobi, myślę, że dostaniesz sześćdziesiąt procent ceny. Jest też proszę o darowiznę. Tam działa podobnie. Tam masz własne stragany i możesz sprzedawać swoje ubrania i inne rzeczy. Ta metoda jest stosunkowo łatwa, żeby zarabiać pieniądze. Ale prawdopodobnie jest tak, że nie zrobisz z tym zbyt wiele. W czym możesz zrobić więcej, to są jakieś koszulki, jakieś ubrania. A więc po prostu obejrzysz sobie kilka tutoriali na YouTube, jak to wszystko działa. Potrzebujesz do tego tylko trochę umiejętności. Na przykład ten tutorial tutaj jest po angielsku. Możesz go obejrzeć albo poszukać innych samouczków. Tam nauczysz się, jak tworzyć własne koszulki. Musisz tylko wydać trochę robuxów, może na grupę albo do stworzenia projektu. Wydaje mi się, że to dziesięć robuxów, a potem możesz po prostu to sprzedać i sam zarobić robuxa. Te zdjęcia tutaj to inna metoda. Możecie zobaczyć te miniaturki tutaj, tak powiem. Możesz też sprzedać je innym albo innym zdjęciom. Oczywiście to jest nieco trudniejsze, bo musisz nauczyć się edytować jakieś obrazy, a także znaleźć klientów, jak już się to stanie trudne. Twitter jest całkiem dobrym źródłem pozyskiwania klientów, ale teraz nie poleciłbym tej metody tak bardzo. Moim zdaniem najlepszym sposobem na zarabianie robuxów za darmo jest tworzenie gier, bo jak masz dobry pomysł, gra jest dobra i też jesteś szczęśliwy, to możesz na tym zarobić dużo robuxów. Ale tego nie rób najlepiej sam, tylko najlepiej z kolegami. Jest fajniej i każdy może się na czymś skupić. Jeszcze jeden to jeszcze jeden skrypter, jeszcze jeden to designer. A potem możesz stworzyć sobie grę, a później na tym możesz zarobić całkiem sporo pieniędzy. Ten najlepiej zbadaj, jak to wszystko działa. Po prostu wykorzystaj sobie YouTube jako źródło. Dzięki YouTube naprawdę możesz się nauczyć wszystkiego. Ważne jest, nie ma takiej metody, która naprawdę nie potrzebuje żadnego wysiłku, że po prostu dostaniesz Robuxa za darmo. Tak, wejdź na ten link, daj mi swoje dane, a dostaniesz Robuxa. Nigdy tego nie rób. Zawsze będzie tak, że będziesz musiał włożyć trochę wysiłku. Ot sam nic nie ma. Jeśli ci pomógł film, to bardzo bym się ucieszył z łapki w górę. I pa.